Zagłębie 12 meczów bez zdobytego finałowej Pucharu Polski, właściwie nie awansowaniu do tej fazy. Grzegorz Pasiut i Andrzej Dubinin nie przejął tego krążka, wystrzelili katowiczanie. Krężołek, Anderson podpiął się do akcji ofensywnej, ale Nachunko strzela. I katowiczanie. Skrodziuk. Skrodziuk zostawił krążek Adamusowi. Adamus strzela wprost w rękawice. Wymieniają krążek z dwaj zawodnicy. Rybczyk do Naroga. Szukają miejsca. Próbował Narog, ale ponad bramką. Krążek wraca za bramkę Szimbocha. Nie potrafią sosnowiczanie strzelić, zagrozić bramce, ale teraz wyjechał za bramki Bombardier. Najlepiej się zorientował i na 3 sekundy przed końcem kary Filipa Stoklasy z zakrystii, jak to się mówi w hokejowym slangu, otwiera wynik tego spotkania Lukas Bombardier z numerem 14. Achillesowa Katowiczan nie potrafią skutecznie kończyć. Strzał broni Cody Portera, próbował lepszy na wznowieniu Jesse Rotla, on teraz przy krążku do Wanata, Wanat do Krężołka, Krężołek poczekał sporo niedokładności, tak jak przed momentem w grze katowickiej Gieksy. Strzał broni Szimbocha. Na interwencja Sikory przyjął na nogę ten krążek, chociaż przegrał teraz pojedynek ze Skrodziukiem, odwrócił się, długo to trwało, jeszcze poprawka pod bramką Cody'ego Portera, który jak do tej pory z czystym kątem je kaca do dobrego podania, może spróbuje poszukać strzału Jesse Rotla. Jesse Rotla, gol! A zatem znalazł wreszcie Jesse Rotla miejsce na oddanie strzału, oddał strzał i zupełnie zaskoczył Cody'ego Portera i mamy remis na tablicy świetnej, mamy remis w Sosnowcu. GKS Katowice wyrównał. Michalski, Fraszko, strzał Kruczka, broni Porter. Nic z tych rzeczy. Czujnie Sosnowiczanie i nieskutecznie GKS Katowice. Pasiut strzela, broni Porter obok bramki. Francila wrzuca na bramkę Portera ten na raty, ale ostatecznie mrozi krążek bramkarz Zagłębia Sosnowiec. Walka o krążek pod boksem Zagłębia. Dubinin, Dubinin, dogranie na wolne pole. Na raty i krążek mija niecelnie. Pasiut. Fraszko i gol! Gdzieś tam znalazł lukę Bartosz Fraszko w ustawieniu Cody'ego Portera i wykorzystują katowiczanie grę z przewagą jednego zawodnika i Bartosz Fraszko wyprowadza przed bramką Cody'ego Portera, wypchnięci za bramkę katowiczanie. Stoklasa. Dobra interwencja Portera i teraz Zagłębie. Rybczyk niedokładnie, ale utrzymał się przy krążku. Zawodnik Zagłębia Naróg strzela i obili tylko, ale niedokładnie. Grzegorz Pasiut przejął krążek znakomicie, teraz dograł do Szymona Mularczyka. Szymon Mularczyk faulowany w tej sytuacji. Jak nie? Bartosz Fraszko. Bartosz Fraszko i Cody Porter. Fraszko pewnie to zrobił, wykorzystuje Bartosz Fraszko rzut karny i 3-1 prowadzą katowiczanie na stadionie zimowym z Zagłębiem Sosnowiec. A w odpowiedzi Wanat. Wanat w dobrej sytuacji, dogranie do Krężołka i ląduje po raz czwarty krążek w bramce Zagłębia Sosnowiec. Mamy czwartą bramkę dla GKS-u Katowice, a dobrą akcję kończy Patryk Krężołek. Rozwiązał się, można powiedzieć, jednego gola, jak do tej pory sosnowiczanie zdobyli właśnie grając przewagą jednego zawodnika, ale teraz Pasiut, Pasiut, dobre dogranie do Krężołka i Krężołek zdobywa piątego gola dla GKS-u Katowice. 10 sekund kary Andersonsa upłynęło, ale zamiast gola zdobyć Zagłębie Sosnowiec, to skarceni momentalnie tym wypadem, tą kontrą GKS-u Katowice. Paś z przewagą jednego zawodnika. Smal. Smal szuka miejsca do oddania strzału. Wygrali 1-0 z katowicką Gieksą, natomiast drugą przegrał 19 Sikora i Wanat. Wanat utrzymuje się przy krążku, poprawił ustawienie krążka i strzelił Mika Francila pod poprzeczkę bramki Cody'ego Portera. A zatem mamy szóstego gola dla GKS-u Katowice. Dariusz Wanat świetnie wypatrzył Mikę Fransilę, a tę odpowiedź poszukają drugiej bramki, a może jeszcze Smal próbował na posterunku. Akcja Pasiuta, którą zakończył Krężołek. Leczkows pociągnął Leczkows, ale Szimboch na ponad bramką katowickiego golkipera. Cały czas utrzymują się sosnowiczanie i wreszcie odczarowali bramkę Szimbocha. Krężołek rozkłada ręce w przepraszającym geście w stronę Juraja Szimbocha. Drugiego gola dla Zagłębia zdobywa oznaczony numerem 90 Iwan Rybcik.
Kruczek. Kruczek przed Porterem i wysoko ponad bramką Cody'ego Portera. Rybczyk. Rybczyk pociągnął, ale Szimboch na posterunku. Koperia. Na kij Krężołka, tak jakby czekał Krężołek. Rotla próbował, ale sporo szczęścia w tej sekwencji dla GKS-u Katowice. Fraszko, Stoklasa, Fraszko, broni Porter, ale Stoklasa dopełnia dzieła zniszczenia, chociaż to nieładne słowo, ale zdobywają katowiczanie siódmego gola. Po raz siódmy pokonany Cody Porter. Ten bezpański krążek po interwencji Portera przejął Filip Stoklasa, który w zeszłym sezonie zdobywał. Akcja Zagłębia, nie, Francila przejął krążek, mamy końcową syrenę. Dziękuję Państwu za uwagę, za ten hokejowy, sportowy, piątkowy wieczór. Oglądajcie nas na platformie Polski Hokej TV.